Co, Maruśka? Tak się rozglądasz? Marunia. Jedziemy do domu. Ulubiona miejscówka Marka. <laughs> Dobra jest. <laughs> Marusia, ty wariacie. Dobra. Ciach. Ciach. I elegancko. Brachu ciachu. Jestem brachu. No, niestety jest godzina 6 rano. Wyszedłem z Marusią na spacer, a tu naprawdę liczna grupa młodych tygrysów mnie dopadła i musiałem robić sobie z nimi zdjęcia, bo inaczej miał lipę, lipę, no bo jakbym wypadł z oczach. O, Maruśka. Dawaj, chodź, idziemy. Co, dziubulku? No chodź, już idziemy. Nic nie jedzie, nic nie jedzie. Zapraszam. Czy co nie zrobi? No co ty, jak ma dobrze, to nie ucieka, wiesz. No, to jest taki dobry zwierzaczek. Wdzięczny, wiesz. Za wikt i opierunek jest wdzięczna. Najlepszego, siemanko.
Jak ona może uciekać, jak ona jest, to jest moje dziecko. A ja oddałem jej serce i kawałek nieba. Więc nie ma takiej opcji. A nie uciekała. Nigdy. I nigdy nie ucieknie. O, dawaj, szybko. Futrzaczku, mój malutki, kochany. Jak ona może uciekać? Jak ma dobrze w domu. Zresztą widać. Szczęśliwy zwierzaczek. Dzień dobry. Dzień dobry. Dawaj, dawaj, chodź tutaj. No. I to byłoby na tyle. Serdecznie pozdrawiam z Dubaju hrabia. Dziś jest konferencja o 18:00. Jest 6 rano.